Ale język piecze, ale język piecze.
Siemano widzowie, witamy was w dzisiejszym filmie. W dzisiejszym filmie musimy wykonać 6 zadań. Nie wiem, jakie to są zadania, Nikola je wymyślała. Są ponoć bardzo głupie i cringe'owe, musimy się przełamać.
Jeśli ich nie zrobimy, będziemy jedli ostre rzeczy, a jeśli nie zjemy ostrych rzeczy, spotka nas po prostu kara. Później będzie wyjaśnione dokładnie z tymi punktami, jak co działa, ale możecie się spodziewać na pewno, że będzie dzisiaj grubo.
No i zapraszamy do oglądania. Do tego wszystkiego chcemy wyjaśnić jedną rzecz, że są punkty, które zbieramy za każde zrobione wyzwanie. Za pierwsze wyzwanie dostajemy jeden punkt, za drugie dwa punkty i tak dalej do 6. I są koła ratunkowe, które możemy wymienić za punkty, czyli na przykład mamy mleko i wam się wyświetlą teraz te rzeczy. Jak widzieliście, woda z kranu jest za jeden punkt, mleko za dwa i wszystko inne wam się wyświetliło na ekranie. Mam nadzieję, że rozumiecie i bez przedłużania robimy już pierwsze zadanie. Dobra widzowie, my się schowaliśmy w bramie, jak widzicie, bo jest zimno i do tego pada deszcz. Nikola ma dla nas już 6 wyzwań przygotowanych i Tomek dostaje pierwsze wyzwanie do ręki. Pierwsze wyzwanie i nie jestem gotowy, ale dawaj.
Jesteś gotowy? Dokończ tekst piosenki.
Dokończ tekst piosenki, to jest pierwsze wyzwanie.
A więc jak słyszeliście, mamy za zadanie dokończyć teksty piosenek. Ogólnie chodzi w tym o to, że mamy po dwie piosenki na głowę, bo jak zapewne wiecie, rywalizujemy z Igorem ze sobą. I mamy dwa teksty piosenek na głowę, czyli ja dostanę dwie inne piosenki, Igor dostanie dwie inne piosenki, po prostu musimy dokończyć. Jest mi okropnie wstyd, że muszę śpiewać, bo ja nie potrafię śpiewać. Ty umiesz?
Ja tak samo również nie umiem śpiewać.
A to dopiero przed kamerą, ale będzie rzut monetą, kto zacznie pierwszy.
Kto pierwszy zaczyna? Ja jestem orzeł.
No to ja reszta, no to.
Na ziemię leci. Reszka jest.
Czyli zaczynasz.
Nie wiem. Nie, reszka to jest, że ja mogę sobie wybrać chyba, nie?
Dobra, to ja zaczynam.
Dobra, Tomek zaczyna.
Wiesz, to są znane piosenki?
Tak, czekaj.
Mam nadzieję, że są znane, bo jak nie będą znane, to nie zaśpiewam.
Dobra.
Ja nie słucham disco polo. Przez twe oczy, twe oczy zielone. I tyle mogę? Czy coś jeszcze?
To nie to. Nie teraz.
Nie co? To dalej było? Nie, to chuj, no to nie wiem.
Chcesz jeszcze jedną próbę tej samej piosenki.
Czekaj, muszę pomyśleć. Nie wiem, ja nie słucham disco polo, ja naprawdę nie wiem, nie umiem.
Ale serio tego nie znasz?
Serio nie znam, ja serio nie słucham disco polo. Znasz?
Dobra, to możemy
Ja nie znam też tak.
No to co nawet na kroczy.
To kolejna piosenka po prostu.
Dobra, kolejna piosenka, kolejna próba. Jak teraz zgadniesz, nie pijesz tabasco.
Dostanę punkt, to jest najważniejsze. Te punkty są najważniejsze, bo te punkty później decydują o tym, czy zrobimy karę, czy nie, tak? To jest Alberto.
No, dalej nie wiesz?
Nie, nie mam pojęcia. Nie wiem. Serio, nie mam pojęcia, co to jest. No to dobra, dawajcie to tabasco, kurwa.
Ale jak ty tego nie znasz?
Dobra, ogólnie trochę z siebie debila zrobiłem, bo ja nie znam w ogóle żadnych tekstów piosenek, ale wypiję to tabasco, tylko najbardziej mnie boli to, że straciłem już jeden punkt, a ja się naprawdę boję robić tych kar. Jeszcze Igor teraz ładnie zaśpiewa, zobaczymy, czy on zna, najwyżej we dwóch będziemy pili i zaraz bierzemy się za wyzwanie.
Ja oczywiście nie będę pił tego tabasco, bo ja jestem dobrym raperem, muzykantem, popmanem, rockstarem i wszystkim najlepszym, więc puszczajcie mi tą piosenkę. Puszczaj, Nikola.
No.
Nie ma nic, tu nie ma nic, tylko połamane serce, chodź ze mną.
Czemu on ma takie łatwe?
Nie? Jak to nie?
Może w efekcie znajdziemy nowe, nie lepsze miejsce.
No dobra, to nie zgadłem, następna piosenka. To akurat moja koleżanka Bombi, ale też nie kojarzę czasami niektórych piosenek. Sorry Bombi, pozdrawiam cię. Uzależnienie jak toksyna. Dolewam ci wina, w momencie pijana, ona jest rozebrana.
No dobrze.
Jest, nie piję tabasco!
Kurde! No, weź tak nie rób.
Kurde, jest!
Nie, no.
Jest! Dobra, jeden punkt dla mnie, widzowie. Tomek 0 i jeszcze do tego piję tabasco.
Ja.
No niestety przegrałem, mam karę wypicie sosu tabasco łyżkę.
Takie tabasco, jak widzicie. Ja ci, Tomek, otworzę.
Ogólnie ostrości się nie boję, bo ja wiem, że to słabe jest, ale...
Takie oto tabasco jest małe. Czy ty byś się chciał napić może tego z gwinta, kolego?
No nie bardzo. Możesz mi dać łyżkę.
No dobra. Jeszcze więcej.
Czemu to się kroplami leje? Debilu! Na spodnie mi poleciało. Weź przestań! Kurwa mać! Ty kurwa debilu.
<laughs> Jeszcze jest.
Już nie chcę, no debilu. Mamy tu łyżeczkę, możesz pokazać, żeby nie było, że oszukuję. Więcej się nie da.
O kurde. To jest pierwsza rzecz, widzowie, a tego już ten. Ja wziąłem na język, polizałem lekko to.
Macie łyżeczkę.
Jest, kurczę, bardzo ciężko. Jak to ma tylko 5000 skowili, a najostrzejszy chip na świecie ma z tych skowili 2 200 000. O, patrzcie, łezki mi się pojawiły.
Piecze. Nie, jak to było pierwsze wyzwanie, ja się boję kolejnych, tak szczerze. No nie będę ukrywał, że jestem jakiś twardy, było to ostre. Ale nie speniałem się, nie popiłem wodą niczym. Nadal czuję ten ohydny posmak w ryju.
Prosimy drugie zadanie.
Tym razem ty przeczytaj. Wiedziałem, że coś takiego będzie, wiedziałem, nie.
Zjedz surowe jajko. Nie, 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 nie. Ja to robię, widzowie.
Ale jedno na osobę?
Tak.
Jedno na osobę surowe jajko. Widzowie, mamy jajko, które trzeba rozbić do szklanki.
Przykro mi.
Czekaj, jeszcze drugie.
Ja mam już jajko, zaraz Tomek dostanie. Na serio to chcę zrobić, a ty tego nie chcesz robić?
Ale później będziemy jeszcze ostre tym zajadać. A te jajka chociaż przygotowane były?
Nie.
Wiecie, że salmonelli można dostać? Nie. Jak nie?
Nie, ej, to jest jakaś sperma. Fuj, patrzcie to.
Nie, no tak jest.
O, fuj.
I to jest zadanie na poziomie drugim, tak? Czyli...
Nie, wiesz co robimy?
Tak.
Rozbij Tomkowi jajko, pijemy z Tomkiem tak.
Ja potrzebuję chwili przemyśleć, co ja robię ze swoim życiem.
<laughs> Te wyzwania są dobre, nie?
Ale tu coś pływa, no.
Ja też mam taką patrzę, nasienie jest normalnie, widzowie.
Dobra, dawaj.
Nie, ludzie się na nas jak na debili, kurwa, patrzą, nie? Ale ja tego nie połknę żółtka, kurwa. Przecież ty...
One ci tak płyną tak robię, a potem tak.
Raz, dwa, trzy. Gancol! <laughs> Lecimy.
Ja tego nie zrobię. No chyba tego nie zrobię.
Dobra.
Papryczkę mam.
Zrobiłem to dla was.
Żyjesz?
Żyję.
Salmonelli dostaniesz, kurwa, ja też.
Ja. Właśnie widzowie, na moje konto wpadają 2 punkty, czyli 3 punkty mam już.
Łącznie 3, ja mam 0, muszę nadrabiać.
No, dlatego nadrabiaj, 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 nadrabiaj.
Jakaś tam pani siedzi, tylko patrzy, jak ja stoję z szklanką, z jajkiem i
Musimy odnieść pani.
Zdrówko. Kurwa. Czy ja wypiłem surowe jajko? Być może. Ale czy zdobyłem 2 punkty? Oczywiście, że zdobyłem, no czyli to jest kanał Gancol, tutaj nie ma łatwo, trzeba robić takie wyzwania.
Dobrze, ja 3 punkty, Tomek 2. Robimy trzecie zadanie po tym, jak zjedliśmy surowe jajko. Było ciężko, ale zjedliśmy.
To było ohydne.
Przed chwilą pieska głaskałem i na mnie skoczył, no ale trudno. I trzecie zadanie odbieramy od Nikoli.
Kup kwiatka i wręcz losowemu chłopakowi na mieście.
Jest, jest, wreszcie takie wyzwanie.
No i dobra.
To jest fajne.
Pedalskie, ale łatwe, no.
Jakie? No. Mamy 15 minut na kupienie kwiatka i danie chłopakowi jakiemuś losowemu.
Kwiatka i... Ale kiedy czas się zaczyna?
Od kupienia kwiatka, nie?
To daj mi pieniądze.
Nie, macie 15 minut na teraz lecenie? Start.
Pieniądze, pieniądze. To pięknie, kwiaciarnia, kwiaciarnia.
Biegniemy do kwiaciarni, widzowie, kupić kwiatka. Wchodzimy do kwiaciarni, idziemy kupić kwiatka i dać jakiemuś chłopakowi. Masz 3 metry.
O kurwa. Prawie drzwi rozwaliliśmy.
Dobrze,
No jakiś najtańszy.
tak. Dwa najtańsze jakieś czerwone. Widzowie, mamy kwiatki, przed chwilą telefonem nagrywaliśmy.
Kurde.
Dawid biegnie za nami. I no i chodźmy.
Ile mamy czasu? Ile mamy czasu? Dobra.
3 minuty minęły, lecimy powolutku, na spokojnie.
Patrzcie, jaka ładna różyczka. Teraz też coś takiego.
Piękna różyczka.
Dobra, ogólnie plan jest prosty. Rozdzielamy się, oni się właśnie rozdzielili. Trochę mi głupio z tym i się czuję trochę jak P-Words, nie będę już tak brzydko mówił. Ale mamy tutaj różyczkę za 8 zł i zaraz ją <laughs> wręczymy jakiemuś chłopakowi.
Lecimy jakiemuś chłopakowi, zobaczymy, czy się uda. Mam nadzieję, że nie dostanę lepy w pysk, bo to by było nieciekawe. To mam nadzieję, że Tomek nie da tego kwiatka przede mną, bo to trochę wstyd, a ja jestem dobry ten, nie? Więc zobaczymy, jak to będzie, bo nie fajnie, jakbym z mordą obitą wyszedł z tego filmu. Ale zaraz kogoś ogarniemy, chociaż nie widać tu żadnej osoby. To jest jedyna najgorsza rzecz. Zaraz kogoś ogarniemy. A chłopak to w jakim wieku ma być?
No, obojętnie chyba.
Obojętny?
Nie było żadnego, wiesz, przedziału wiekowego.
Nie było przedziału wiekowego?
Wiekowego. Nie.
Dobra.
Błażej, Błażej! <laughs> Nagrywamy film, mam wyzwanie dać jakiemuś chłopakowi kwiatka, błagam cię, przyjmij to, kurwa. No dziękuję.
<laughs> Dostałem kwiatka!
A ty co za fita?
Jest!
Kurwa, nowa kurtka.
Mamy zadanie szybko zrobione.
Siema.
Jest ustawione, bo to tak wygląda, jakby było ustawione.
To nie jest ustawione. Jestem w Bytomiu pierwszy raz od 3 miesięcy i akurat spotkałem osobę z kwiatkiem.
A do szkoły chodzisz?
Z szkoły?
To ja.
Nie.
Nie?
Nie.
No, to dobra.
Ja jestem z Bobrowników.
Nie.
Dobra, widzowie, lecimy do Agory, bo tutaj dosłownie nikogo nie ma. Serio jest trudno, szczególnie z tym, że deszcz pada dzisiaj. No nie ma ja co zrobić, no nie za bardzo. Więc idziemy do Agory. A pod Agorę zobaczymy, bo na razie nikogo dosłownie nie widzę. Ale mam 10 minut, więc na spokojnie ogarniemy wszystko.
Obawiam się, że już masz 8.
No to 8. Siemano chłopaki, mam dla was kwiatuszka, proszę. Jesteście tacy przystojni.
Dziękujemy.
Proszę bardzo. No i co widzowie? Wyzwanie ukończone.
Ogólnie to miałem mega farta, że ich spotkałem.
Po prostu.
Znajomi z szkoły. No nic no, przynajmniej nie musiałem wychodzić na idiotę, dając jakiemuś losowemu chłopowi kurwa kwiatka. Zobaczymy, jak Gancol sobie poradzi. Widać, to wygląda totalnie, jakby było ustawione, ale uwierzcie mi, nie jest ustawione, było legitne. Nie ugadywaliśmy się z nimi w ogóle, po prostu sobie przechodzili.
Też dałem radę. Znalazłeś kogoś szybko, czy ja nie?
Ja ci powiem tak, ja miałem łatwo z tym.
Co, kogoś znałeś?
Tak.
Ale to nie był mógł znajomy być.
A nie było nic powiedziane.
No dobra, niech będzie. Ja dałem tym chłopakom, co tu stoją obok żabki.
A ty komu dałeś?
<laughs> Ale wyjebali tego kwiatka. Stan punktów mój to jest 6 punktów, Tomka to jest 4 punkty.
5.
5 punktów.
5 punktów.
Dobra widzowie, czwarte wyzwanie dostaję. Teraz ja czytam czy ty?
No se czytaj.
Dobra, poczytam czwarte wyzwanie.
Załóż maskę i przestrasz... Co?
Załóż maskę i przestrasz kogoś na ulicy.
Tadam, maska taka.
Patrz, jaką maskę mamy, jaka dynia.
Cringe jest, kurwa. Załóż maskę i przestrasz kogoś na ulicy.
Ja to robię.
Być cringe'owe, żebyś tego nie...
Ja to robię.
A są dwie?
Jedna.
Nie, jedna.
Dobra widzowie, lecimy do Agory pod kiblem, mam dobry pomysł. Papier, kamień, nożyce, o to kto zaczyna. Raz, dwa, trzy.
Dobra.
Ty zaczynasz.
Ogólnie no to tam w środku jest pani. Ja już mam mikrofon włączony, zaraz tutaj zakładam maskę i spróbuję ją przestraszyć. Mówię cicho, żeby nie słyszała. No jak trzeba to zrobić, to trzeba, no. Ja nie będę słaby, nie mam zamiaru jeść ostrego tylko i wyłącznie dlatego robimy to. Nie, czemu przestał nagrywać?
Zrobiłeś to? Zróbmy.
Ona tak...
Serio?
Przysięgam, no. Nie mam...
Czyli wygrałeś jedno. Lecimy na zaułek bytomski. Może tam ktoś będzie i może kogoś postraszymy trochę. Zobaczymy jak to będzie, więc dawajcie za mną.
O! Kurwa, nie udało się. Ale wstyd. <laughs> Dobra, sorry. Kurwa mać. Chodzimy już do Biedronki. Idziemy tam kogoś wystraszyć za chwilę. Sorry, jestem chory. Nie.
Wstyd ci, wstyd ci, wstyd ci.
Nie.
To przy mnie robi.
Druga próba mi się nie udała. Dobra, lecimy trzecią, najwyżej będę ja. Grałeś, jak powiedziałem do tej pani, że prezydent miasta Bytom nam dał zgodę na nagrywanie, bo nam dał zgodę. O, ochrona, patrz. Ochrona właśnie na nas tutaj. O, patrzcie, ochrona. Będzie wzywana policja, rozumiecie, co to jest policja, ochrona, wszystko.
My ich nie nagrywamy.
My ich nie nagrywamy, tylko nagrywaliśmy swoje twarze. Jak będziemy problemy mieć, no wiecie, to jest Bytom, wielkie miasto, chłopaki z Bytomia pomogą. Damy radę na spokojnie, baba się jakaś spruła, kija w dupie mam, to nie Ameryka jakby co nie. W Ameryce to byśmy se weszli i byśmy se mogli robić co chcemy, tak naprawdę.
Wiecie co, widzowie, stwierdziłem, że ja jednak z Igorem powtórzę ten challenge, bo nie nagrała się reakcja tej pani, ja wam obiecuję to, że się przestraszyła, no ale nie jest to nagrane. Ja chcę tutaj być sprawiedliwy, nie chcę tu nikogo oszukiwać, także powtórzymy to.
Więc, no i dziękujemy bardzo, Tomek. Nie!
Jezus Maria.
Dałeś radę?
O kurwa!
Co się stało?
No tak, o kurwa, pogięło cię. Jest!
Udało ci się,
Bu! Jest, jest, dzięki! Jest! Udało mi się! Ogólnie udało nam się zrobić z Igorem już naprawdę trudne wyzwanie, także możemy prosić o kolejne numer 5.
Udało mi się po dwóch próbach kogoś wystraszyć. Ktoś dygnął chociaż.
Jesteś gotowy?
Jestem.
Przebierz się za kobietę i przejdź się po mieście.
Proszę bardzo. Do wyboru, do koloru.
Luz!
Co to jest?
Kurde, jednak chyba nie wiem, czy taki luz, ale jak za 5 punktów to dobra, nie?
A jak mamy całować?
Wydaje mi się, że Igor powinien to czerwoną ubrać, bo ona jest trochę mniejsza.
A mam się przebiec, to?
Nie, przyjść się.
Dobra, chodź, idziemy do kibla się przebrać, tak żebyśmy byli goli pod tym, proszę cię.
A może najlepiej.
Nie wiem, no.
Przebierzemy się tak, żebyśmy byli goli i idziemy do przebieralni.
Nie wiem, czy ja to zrobię, tak szczerze.
Ludzie się na A Tomek? A Tomek się obsrał, nie wiem. No ja normalnie przegram. No przegram się.
Nie, no serio.
Jesteś chory jakiś. Dobra, przestań.
Wyzwanie, widzowie, ja się pozbyłem już wstydu, nie mam wstydu po prostu. Co ja zrobiłem w tej Agorze, to już jest gorzej niż bungee.
Ja w ciebie nie wierzę.
Nie, bungee gorzej zrobiło. Dobra, bungee gorzej. Jeszcze pobijemy. Tomek się przełamie. Szóste.
Się boję, bo to jest najcięższe.
Proszę was bardzo.
Udawaj, że wykonujesz czynności potrzebę fizjologiczną w miejscu publicznym, max 3 miejsca. Luźno.
Wyższą?
No udawać.
Nie, wsram do miski z papierem toaletowym.
Serio?
Jest na luzie. Ja mogę to na luzie zrobić.
A cię na luzie?
No dla mnie na luzie, to jest lepsze niż tamto, co chodziłem.
To oboje spenialiśmy, nie udało nam się przełamać naszych psychik, żeby w ogóle te zadania zrobić. W sensie moje to zadanie z tą sukienką i to ostatnie, a Gancol po prostu ostatnie, bo on jest mistrzem i...
Ja jestem mistrzem w to, mógłbym nawet, no, nasrać tu nie wiadomo co. Ale tego nie zrobię, bo po prostu będę miał za dużo punktów. I zaczynamy. Szczerze nie jest źle. Nie jest źle aż tak chyba, co?
Nie no. Nie takie ostre.
Najpierw po jednym. Najpierw po jednym.
Zobacz.
Ej, one wyglądają jak makarony, patrzcie.
A jak to jest makaron?
To nie jest ostre. Ej, dobre. To jest totalny luz.
To nie jest ostre. Chyba że zaraz trochę.
Na razie nie jest ostre, widzowie.
Nie wiem, ale serio, nie czuję żadnej ostrości w tym. Normalne chipsy. Zalewamy je tabasco zaraz. Takiego. No takie średnie są te chipsy.
No, lejemy tabasco na to.
Ostre?
Jest trochę ostrzejsze. Ale nie jest aż tak. Ja ogólnie nie lubię ostrego, ale to jest git. Otwieramy. Makaronik i są sosy. To są jakieś papryczki? Bulldoga francuskiego. Bulldogga francuskiego.
10 tysięcy skowili.
10 tysięcy?
No 10 tysięcy albo 20, nie pamiętam. No to próbuj pierwszy.
Nie no, razem. Na 3-4, bo chcemy zobaczyć. Pamiętajcie o punktach, że za punkty możemy odebrać rzeczy.
I są dobre?
Nie, nie, nie czujesz? Weź se to. Weź se z tym sosem.
O kurwa. Dajcie mi więcej, dobre to. No ale nie na talerz. <laughs> Nakaszlał talerz. Strasznie się brudzę tą zupką. No, musimy to same zjeść, proszę.
O! Ile kefir kosztował?
3.
A ile mleko?
2.
Biorę mleko.
No. 13. Dobra, ja też biorę mleko, nie wytrzymam.
Ty masz już 6! Ty sobie nie odbierzesz lodu.
7 mam. Albo 9.
7.
Na zdrowie.
Ja się boję.
Kurwa, pożygam.
Widzowie, skończyłem w szpitalu.
Mleko. Ja nie jem tego więcej, ja nie dam rady tego więcej zjeść. Z tego nie będę zakręcał nawet.
Tomek, pokaż też, bo ty masz takiego ten. Ostre.
No, czekaj, jeszcze za wcześnie, żebym poczuł ostro.
Ostre?
Nie czuję nic zbytnio.
Jeszcze. Że to nie jest, to pisze, że jest tyle.
No i więcej, może to trzeba zjeść całe opakowanie, żeby coś poczuć.
Nie, ja już czuję trochę, ja już trochę czuję.
Ale to są dobre, no naprawdę dobre. No nie, no nie jest, no.
No nie jest to w ogóle ostre.
Pikantne jest tylko.
Tomek robi taką rzecz właśnie, że nalewa tabasco na chipsa.
No takie zwykłe.
No. Mam astmę i nie wiem, czy się przez to serio nie uduszę i czy coś może mi się stać. Więc wezmę lek przed tym, taki ten. Się nie udusimy. Ja od razu tak, kupuję lody i kupuję ten kefir i tak mam więcej punktów niż Tomek.
Ja też, ja na starcie kupiłem lody.
Kupuję te dwie rzeczy.
Ja kefiru nie kupuję, kupuję same lody. Mam nadzieję, że to coś daje, ja ich nie otwieram.
Czuję, że jak będę jak w praniu, cały, cały ryj z lodów.
Historyczny moment.
To jest on?
Kolejną naklejkę.
To jest on. Widzicie go?
Zobacz, co pisze z tej strony, Rip.
RIP. Dobra widzowie, odpakowujemy RIP. Czyli umarnięcie.
<laughs> Co ty gadasz?
Nie, oni wszyscy fejkują chyba z tym.
Trochę w przyprawach jest.
Ej, wygląda jak Doritos.
Jak widzicie, zwykły taki chips.
No, wygląda jak Doritos, no.
Doritos. Nie wiem, jak my go w pół zrobimy. Czemu ty już lody jesz? Dobra, no to... No nie mam siły, no. Nie wiem, przełam go ty jakoś. To rób to nożem. Jak ci to pryśnie w oko? Co?
Ty jesz to, ja to?
No, ale to jest nierówno. No.
Dobra, a jak ja mam to złapać?
Przez palce.
Koszulką mam sobie złapać to?
No. To co, ja mam zjeść i ci dać rękawiczkę? No dawaj taki papier, normalnie.
Dobra widzowie, subskrybujcie ten kanał, tutaj macie subskrypcję na dole.
Zostawiajcie lajka, wbijajcie na Instagramy, bla bla bla, jemy. Ja już rękawiczkę zdejmuję, żeby sobie oka nie przetrzeć.
Timer
O kurwa. Na razie jest jeszcze git, ale...
Nie! Umieram.
Czemu te lody są roztopione? Przecież one były 5 minut temu wyjęte.
Wy udajecie, nie?
A? A?
Ale wy udajecie, czy nie?
Nie.
Nie widać.
Kurwa, mój język.
Ała.
Ale język piecze, ale język piecze. Wysmaruj sobie tą twarz lodami jeszcze. No nie, nie próbuj mnie.
Jak ja bym całego tego chipsa zjadł, to bym leżał. Co?
Złap to.
Ej, fuj, to jest ta mela jeszcze.
Weź, chłopie. O.
To jest umieranie przez jakieś 6 minut albo 7.
Naplułem sobie.
Ale będzie sraka. Ja pierdykam, chłopie.
Już przynajmniej... Nie, jednak nie.
Ja czuję cały twarz przepalony, jakbym miał botoks ust.
Tomek to już chyba aniołki widzi.
To jest najbardziej popieprzony challenge, jaki robiliśmy, widzowie.